Dzień dobry Państwu. Cieszę się bardzo, że po raz drugi mogę gościć w przepięknym studiu koncertowym Polskiego Radia Katowice, aby zaprezentować najlepsze samorządy i firmy województwa śląskiego. Proszę Państwa, prawdziwym gospodarzem tego całego charyzmatycznego miejsca, jakim Polskie Radio, jest obecny prezes Polskiego Radia Katowice. Chciałbym gorąco powitać i poprosić o kilka słów wprowadzenia redaktor naczelny Polskiego Radia Katowice Henryk Grzonka.
Pięknie Państwa witam w studiu koncertowym, w studiu nagraniowym, nazywanym także przez wiele lat dużym studiem Polskiego Radia w Katowicach. Rzeczywiście jest to miejsce poniekąd historyczne. My z tej historii jesteśmy ogromnie dumni. Rozgłośnia Polskiego Radia w Katowicach, w której dzisiaj możemy Państwa gościć. Bardzo się cieszę. Witam Państwa serdecznie i myślę, że dzisiejsze spotkanie utkwi w Państwa pamięci. No i cóż, życzę dobrego, owocnego spotkania. Bardzo dziękuję.
Poszła Karolinka do Gogolina, poszła Karolinka do Gogolina, a Karliczek za nią, a Karliczek za nią z flaszeczką wina.
A Karliczek za nią, a Karliczek za nią z flaszeczką wina.
Szła do Gogolina, przed się patrzała, szła do Gogolina, przed się patrzała, ani się na swego synka szykownego nie obejrzała.
Ani się na swego synka szykownego nie obejrzała.
Wróć się, Karolinko, bo jadą goście. Wróć się, Karolinko, bo jadą goście.
Jo się już nie wrócę, jo się już nie wrócę, bo jest na moście.
Ja się już nie wrócę, ja się już nie wrócę, bo mnie na moście.
Idę sobie przez podwórze i pyk, pyk, fajeczkę kurze. Mam króliki we chływiku.
I gołąbki w gołębniku, a w kadłubku stary kos. Śpiewa mi na cały głos. Pyk, pyk, pyk z fajeczki, tuś, tuś, tuś gołąbeczki. Fajeczka, gołąbeczek, ławeczka, ogródeczek. I w kadłubku kos, to starzyka los. Wyrąbałem węgla z wały, żeby ludziom ciepło dały. Teraz, gdy mi włos wieleje, sam przy piecu kości grzeje. Jeszcze wczoraj taki chwat. Siedzisz ponoć, stary dziad! Heh.
Drodzy Państwo, myślę, że ta część artystyczna przybliżyła nas do rzeczywiście wielkich tradycji artystycznych ziemi śląskiej, a dziś poznamy za chwileczkę najlepsze firmy i najlepsze samorządy, a właściwie gminy i miasta oraz powiaty województwa śląskiego. Zapraszam na scenę pomysłodawcę, organizatora i prezesa Fundacji Gospodarczej Europartner, pana Pawła Przybysławskiego.
Chciałem Państwa serdecznie powitać na finałowej gali plebiscytu Eurogmina, Europowiat, Euromiasto, Europartner Województwa Śląskiego. Myślę, że obecność Państwa dzisiejszego wieczoru w tym pięknym studiu koncertowym Radia Katowice nie jest przypadkowa. Nie jest przypadkowa dlatego, że przede wszystkim pokazujecie Państwo, jak w dobie przezwyciężania kryzysu można sobie radzić. Pokazujecie Państwo, jak można dobrze gospodarować. Pokazujecie Państwo, jak można pozyskiwać środki unijne i nimi dobrze rozporządzać. Pokazujecie Państwo, jak można rozwijać się. Naszym zadaniem, zadaniem fundacji jest promocja tego znaku, znaku Eurogmina, Euromiasto, Europowiat, Europartner. I zrobimy wszystko, aby ten znak nie był tylko rozpoznawalny w Katowicach, na Śląsku, w Polsce, ale także w całej Europie. Chciałem serdecznie podziękować, korzystając z okazji, panu ministrowi Januszowi Piechocińskiemu, ministrowi gospodarki, który objął honorowy patronat za pomoc w organizacji i realizacji plebiscytu. Co prawda pan premier dzisiaj do mnie dzwonił, niestety nie mógł przybyć, ale mamy zaszczyt i przyjemność gościć pana przedstawiciela, pana ministra, który za chwilę Do Państwa tutaj na scenie się pokażę.
Przed Państwem nagrodzeni nagrodą Europartner 2014 Ziemi Śląskiej. Duże brawa dla wszystkich nagrodzonych i zapraszamy do wspólnego zdjęcia.
Myślę, że ta piękna statuetka, którą postawicie sobie w swoich gabinetach, będzie nie tylko potwierdzeniem Państwa zasług, Państwa działalności, ale też będzie jakąś motywacją do takiego samego, a może nawet jeszcze lepszego działania. Dziękuję bardzo.
Rozpoczynamy zatem od gminy Ciasna. Zapraszamy wójta, pana Zdzisława Kuleja. Proszę Państwa, gmina Czechowice Dziedzice. Zapraszamy naczelnika Wydziału Promocji i Rozwoju, pana Grzegorza Wąsika. Kolejne wyróżnienie będzie na następnego miasta i gminy, które też należy do jednych z najlepszych w województwie śląskim. To gmina i miasto Czerwionka-Leszczyny. Zapraszamy pełnomocnika burmistrza do spraw planowania, rozwoju i gospodarki, pana Grzegorza Wolnika. Drodzy Państwo, kolejna nagrodzona gmina to Goczałkowice Zdrój. Jak sami Państwo słyszą, miasto gmina Zdrojowa. Nagrodę odbierze wójt pani Gabriela Płacha. Kolejna gmina, proszę Państwa, to gmina Jaworze. Nagrodę odbierze wicewójt pan Mirosław Ostałkiewicz. Proszę Państwa, kolejna gmina, która została wyróżniona przez kapitułę tytułem Eurogminy 2014 województwa śląskiego, to gmina Kroczyce. Zapraszamy wójta pana Stefana Pantaka. Proszę Państwa, kolejna gmina, która otrzyma tytuł Eurogminy 2014, to gmina Miedźno. Nagrodę odbierze wójt Andrzej Szczypiór.
Kolejne wyróżnienie dla miasta i gminy Sławków. Nagrodę odbierze przewodniczący Rady Miejskiej pan Paweł Sobieszek. Kolejna, proszę Państwa, nagroda Eurogmina trafi tym razem do miasta, które zawsze szczyci się znakomitymi górskimi klimatami. Nagroda dla miasta i gminy Szczyrk, którą odbierze burmistrz Wojciech Bylnik. Drodzy Państwo, kolejna nagroda to nagroda dla gminy Toszek. Zapraszamy burmistrza pana Grzegorza Kupczyka. I ostatnia z nagrodzonych gmin województwa śląskiego to gmina Tworóg. Prosimy wójta Eugeniusza Gwiździo. Się coraz lepiej. Zapraszamy Państwa do wspólnego zdjęcia. Rozpoczynamy od miasta, które rzeczywiście w dawnym, dawnym, dawnym rozdaniu było taką pierwszą wizytówką. Jak się wjeżdżało na Śląsk, to zawsze było to miasto. Teraz jak się wyjeżdża, to oczywiście jedzie się długą trasą, ale to miasto jest zawsze takim wielkim, postrzeganym czymś pięknym, ze względu na to, że ma w sobie coś takiego naprawdę niepowtarzalnego. Miasto Będzin. Zapraszamy prezydenta, pana Łukasza Komornickiego.
Proszę Państwa, jest tak dużo inwestycji, które zostały w Będzinie w ostatnim czasie zrealizowane, że naprawdę lista jest ho, ho, ho albo bardzo i długa. Zakończyły się m.in. prace przy budowie nowych parkingów, zakończyła się zmiana funkcji dworca kolejowego Będzin Miasto, który w tej chwili jest no, dużą, już można śmiało mówić, perełką Śląska. Na pewno nie tylko pan, panie prezydencie, ale myślę, że wszyscy mieszkańcy są z tego miasta dumni. Ale w województwie śląskim jest jeszcze jedno miasto na B, które oczywiście jest znane nie tylko z coraz większych sukcesów sportowych, ale także z pięknej, okalającej miasto infrastruktury leśnej, turystycznej, no i ze wspaniałych mieszkańców zawsze uśmiechniętych, a to na pewno też duża zasługa władz samorządowych, które robią wszystko, aby tam mieszkało się lepiej. To Bielsko-Biała. Zapraszam wiceprezydenta pana Zbigniewa Michniowskiego. Jak Państwo wiedzą, Bielsko-Biała to miasto położone w południowej części województwa śląskiego, ma około 175 tysięcy mieszkańców. Urokliwe miejsce u stóp Beskidów i Śląskiego, i Małego. Miasto jest jednym z najciekawszych miejsc na południu Polski. Bielsko-Biała jest także znanym centrum kultury, którego imprezy, koncerty, wystawy, spektakle czy festiwale gromadzą liczną publiczność i nie tylko z regionu, ale także całego kraju. Proszę Państwa, kolejne nagrodzone miasto, miasto zarządzane przez prezydenta, to miasto Katowice. Myślę, że o Katowicach, stolicy województwa, Państwo wiedzą prawie wszystko, a czego nie wiedzą, to w najbliższym czasie się przekonają. Poprawa całkowita infrastruktury, doskonałe usytuowanie, no i ten dworzec, który przez wiele lat straszył, który się zmienił w piękną perełkę. Być może pomogły też wspaniałe sportowe wydarzenia, czyli Euro 2012, ale myślę, że przede wszystkim doskonała praca prezydenta Piotra Uszoka, któremu myślę brawami możemy podziękować za to, że przez wiele lat reprezentował Śląsk i był świetnym prezydentem. I przed nami nagrody dla powiatów województwa śląskiego. Rozpoczynamy od powiatu, który zawsze był nazywany powiatem granicznym, powiatem otwierającym Polskę, powiatem, który teraz jest wielką wizytówką południowej części nie tylko Śląska, ale naszego kraju. To powiat cieszyński, a nagrodę odbierze wicestarosta Jerzy Pilch. Bogata kultura ludowa, zabytki pamiętające czasy piastowskie, niezwykłe walory przyrodnicze oraz przygraniczne położenie sprawiają, że powiat cieszyński ma wielki potencjał, który z powodzeniem wykorzystuje. Piękny powiat, do którego na pewno warto przyjechać po to, by cieszyć się urokami przyrody, po to, by cieszyć się tym, co jest najpiękniejsze, czyli ślicznie wypocząć, ale dzięki temu, myślę, jest też coraz więcej inwestorów. Duże brawa, powiat cieszyński, europowiat województwa śląskiego.
Pamiątkowe kosmetyki myślę, że będą dobrze służyły, panie starosto, a my przechodzimy do kolejnego nagrodzonego powiatu. Powiatu należącego do jednego z największych w województwie śląskim. Proszę państwa, nagroda Europowiat 2014 województwa śląskiego dla powiatu częstochowskiego. Nagrodę odbierze wicestarosta Janusz Krakowiak. Powiat częstochowski, opisując to, co tak naprawdę dzieje się na jego terenie, opisuje to w trzech słowach. Inwestycje, rozwój, współpraca. Gdyby popatrzeć tylko na same inwestycje drogowe, to sięgnęły one prawie 120 milionów złotych. Oczywiście część środków została pozyskanych od gmin współpracujących, część to wkład własny powiatu, ale zdecydowana większość dzięki wspólnym działaniom to oczywiście dofinansowanie ze środków unijnych. Warto dodać, że powiat częstochowski stawia także ostro na inwestycje i nowych inwestorów. Pozyskuje coraz to lepsze miejsca, aby można było tworzyć nowe fabryki. Powiat częstochowski, proszę Państwa. Inwestycje, rozwój, współpraca. Duże brawa. Zapraszamy, panie starosto. Dziękujemy i gratulujemy, życząc oczywiście dalszych sukcesów. Proszę Państwa, i ostatni z powiatów województwa śląskiego, który otrzyma tytuł Europowiat, to powiat zawierciański. Zapraszamy pana starostę Rafała Krupę. Powiat zawierciański stawia ostro, aby cały czas walczyć o to, żeby również nie tylko się dobrze mieszkało, ale też i dobrze leczyło. Stąd bardzo duże dofinansowania i dobre projekty w dziedzinie medycznej. Między innymi pozwoliło to na zakup urządzeń medycznych i przebudowę oraz remont pomieszczeń zakładu w Zakładzie Lecznictwa Ambulatoryjnego w Zawierciu, RTG i USG. Gdy patrzę na projekty w realizacji, są to naprawdę projekty za bardzo, bardzo duże pieniądze. Między innymi utworzenie szpitalnego oddziału ratunkowego w szpitalu powiatowym. Mówiłem, stawiają na służbę zdrowia. Brawa, gratulacje, powiat zawierciański. Duże brawa dla samorządowców szczebla powiatowego. Oto trzy nagrodzone powiaty, przedstawiciele, starostowie, wicestarostowie. Jeszcze mamy dwie nagrody specjalne. Już będziemy mogli zwolnić pana prezesa i pana przedstawiciela ministra gospodarki. Dziękujemy bardzo, gratulując wszystkim nagrodzonym, zarówno firmom, samorządowcom, jak i oczywiście wyróżnionym nagrodami specjalnymi. Dziękuję za wspólnie spędzony wieczór. Myślę, że w miłej atmosferze posłuchaliśmy, jak bardzo zmieniła się ziemia śląska, jak bardzo rozwinęły się na ziemi śląskiej przedsiębiorstwa tu funkcjonujące i jak wspaniale krzewiona jest kultura, która od zawsze była polska, będzie polska i w Europie o niej będzie głośno. Dziękuję Państwu, Artur Świtoń. Dziękuję, miłego wieczoru. Do zobaczenia podczas następnego plebiscytu.